Decyzja o połączeniu w części Miejskiej Dyrekcji Inwestycji z Zakładem Usług Komunalnych i powołanie w to miejsce Zarządu Dróg i Zieleni trwa już jakiś czas. Do świąt Bożego Narodzenia rzecz ma być zrealizowana.
Kwestia połączenia tych jednostek, a w zasadzie nie połączenia, bo Miejska Dyrekcja Inwestycji w części będzie przejęta przez ZUK, a w części przez Urząd Miejski, bo te zadania są rozdzielane. Kwestie dotyczące prowadzenia inwestycji przechodzą do ratusza, natomiast zarządzanie drogami publicznymi wejdzie w zadania tej nowo powołanej jednostki, czyli Zarządu Dróg i Zieleni w Suwałkach.
Do rozwiązania pozostają sprawy budżetu i kadr nowej instytucji.
Kwestia przejścia pracowników i w ogóle tej nowej, budowania tej struktury tej nowej jednostki, to idzie zgodnie z planem, bardzo płynnie. Tutaj oczywiście są określone rozwiązania prawne, które muszą być respektowane przez nas. Pracownicy z automatu przechodzą albo do ratusza, albo do tego nowego zarządu, do tego zakładu. I z tym problemów nie ma. Natomiast oczywiście trzeba ustalić strukturę organizacyjną. Teraz konstruujemy budżet dla tej nowej jednostki. Również jest ogłoszony konkurs na wyłonienie dyrektora tej jednostki. Chcemy, żeby zapadło rozstrzygnięcie jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, tak żeby na nowy rok już funkcjonuje nowa jednostka, jest dyrektor, są pracownicy, no ale jeszcze oczywiście ten czas organizacji będzie trwał miesiąc, może dwa, ale w zakresie realizacji podstawowych zadań MDI, w zakresie zarządzania drogami i właśnie ZUK-u, tutaj się nic nie zmienia. Jest pewna płynność, ciągłość, są pozawierane umowy, chociażby na odśnieżanie miasta, na utrzymanie zimowe miasta i te umowy będą musiały być realizowane bez względu na to, czy to będzie jedna czy druga jednostka.
W ratuszu powstanie Wydział Inwestycji, którym pokieruje inżynier Zygmunt Szutkiewicz. Miejska Dyrekcja Inwestycji i Zakład Usług Komunalnych z nowym rokiem przestaną istnieć.